Siemaneczko, z tej strony Baz, ja witam was w kolejnym odcinku z Dead Space'ika. No i cóż, może i ostatnim odcinku. Dobra, chodźmy tam, bo tam ten tam się zżyga zaraz. I pewnie mi narobił tych kulek.
Isaac, you're almost there. You'll have to restore power to the bridges to move the marker through this area.
Narobił mi tych kulek w cholerę.
Look for a control station at the end of the maintenance tube.
I to ich jest dwóch. Super. O Jezus Maria, jak ja mam to zrobić? Kurde, no nie wiem. To za dużo obrażenia daje. No, może być problem, wiecie. Ale myślałem, że mam ten. Chociaż jednego muszę rozwalić. Dobra. No, ale może by padł ten typiarz, bo mu strzelam w tą mackę. Dobra, jeden padł. Ja muszę się polecić, bo zaraz mnie zaciukają. Dobra. Zabijmy kilka tych gnoi. Dobra. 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 Dobra, jeszcze tu ma jakąś mackę. Dobra, gdzie on ma jeszcze macki? Bo kurwa nie widzę. Dobra. Wyżyguję kolejne, to nie ma sensu. Chciałbym... Nie widzę, gdzie on ma macki. A tu ma mackę, widzę tą mackę. Mam tą mackę. I co, zdech? Zdech, dobra. Możemy podejść, bo jak on nie... Jak on żyje... Fajnie. Fajnie, że strzelam ci w te wpierdolone macki. Te takie gówno. I to się nie odcina. To było bardzo takie przyjemne. Dobra, mamy dopełnione życie. Trochę poszło to tak dyskusyjnie, bym powiedział. Amunicja, amunicja. Ale tu jest sklep. Gdzie ja mam z tym dojść? Aha, ja mam pójść tu. A ja nie mam tylko sobie Aha, bo ja nie mogę bridge'a użyć. Co tu jest w ogóle? A, to jest do spowalniacza. Nie wiem, do czego by mi był tu spowalniacz potrzebny. Ale sobie tak zrobię, zapiszę grę. Czemu by nie?
Pyk. Dobra, tu nic nie zdziałamy, okej. Tu mamy jasność. Chyba faktycznie dałem pójść. Jeszcze pójdę do sklepu. Bo mój ekwipunek się... Żarty sobie stroją. Ja aż tyle amunicji zużyłem? Oż ty w dupę. Oż ty w dupę węża. To muszę sprzedać. Sell. Ale jaja. Okej. Move. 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 Ale mi poszło pięknie. Co? Jednego large'a sprzedam. I nakupmy trochę tego. Plazmy. O! Jak się okazuje, jakbyście nie wiedzieli, dalej sąsiad wierci. <clears throat> Czasem. Nie wiem, ja mam wrażenie, że on czasem, że ma takie hobby, wiecie. Dobra, tyle powinno starczyć. Pewnie teraz będę <laughs> znajdował. Znaczy pewnie będzie dużo miejsc, gdzie się znajdzie. Na 100%. Ale dobra, nieważne. Zróbmy to.
Entering zero gravity.
Ja, kojarzę to miejsce. Uuu, jak ładnie wierci. Nie wiem, czy to słyszycie w ogóle. Aha, to ja stąd mogę biec. Dobra, nieważne. Och, a to jest to takie... O kurwa. Gnoju. Nienawidzę tych skorpionów. A, to ja mogę się tu... No to... Gdzie ja mogę? Aha. Tam nie mogę, ale tu się mogę. Zajebiście. A jaka różnica w tym jest? Dobra, tu jest zatrzymany jakiś wiatrak. A nie, ja pewnie... Gdzie to jest? A tu. Ale to czarny chyba, nie? No tak, raczej tak, bo <laughs> nie załatwiłem go na 3-4 strzały, tylko na... No? Tylko na więcej. Dobra. My chyba musimy zasilanie tam włączyć, wiecie? I wracając chyba będziemy mieli tutaj zabawę z spowalnieniem tych wiatraczków. Coś tak czuję. Wezmę to. Siup. Dobra, cyk. Zebrane.
No, otwórz to. Zebrane. A, dobra, myślałem, że są drzwi. Nieważne. Okej. I co, już się włączyło to, czy... To już się włączyło, tak? Już mogę spadać stąd. Nie. Każe mi tutaj. No i... No chyba powinien się obiektyw zmienić, co? Co jest? Are activated. No, chyba się obiektyw zbugował. Dobra, to jest... Ja stąd zmiatam, a tutaj jest jeszcze skrzynka chyba, jak dobrze widzę. Nie, to są szczątki skrzynki. No i my sobie tutaj... No to gdzie ja mam Nie pierdzie, że ja mam tam... O kurwa. Grubo. No to gdzie ja mam to skoczyć? Jak nigdzie nie mogę. Aha. Aha. Ciekawe. A! Hajsik. Jeszcze raz. Dobra. Jedno przejśnięte. Oż tylko. Dobra. Załatwiony jeden. Drugiego nie widzę. A tu! Kurde, skorpion! Ja chyba nie trafiam w niego, takie mam wrażenie. O kurde. Aż! Dawaj! Tam na górze coś było. Ale chyba się już zmyło, coś tak czuję. No trudno. A tutaj strasznie tu zagmatwane to jest troszeczkę. W sensie ten... O, korytarz taki jest. C. I rura! Okej. Pyk, pyk, pyk. Tu cyk, cyk. Tu cyk, cyk. Tu cyk, cyk. Ha! Jeszcze znalazłem dużą apteczkę. A, widzicie? Dobra, wypadł stąd. Pewnie coś tu na mnie będę czekać zaraz.
Exiting zero gravity.
O nie.
Co on robi? Dobra, przeładowanie. Już. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Chodź. Nie, nie, nie. Miałeś tu przyjść do mnie. Okej. Dawaj te swoje przeszczepy. Dawaj te swoje przeszczepy, chłopie. Dobra. A, on się teraz zamknął. Dobra. Odpadła mu ręka. I się... Czy on się... Czy on umarł, czy... Nie. Nie, on się zwinął w kłębek bez jednej ręki. Teraz chyba umarł. Dobra. W sumie taki boss to łatwiejszy niż tona jakichś innych przeciwników z drugiej strony. Ale czy on nic nie wyrzucił? Na poważnie? Przecież to jest jakiś skandal, jak nic nie wyrzucają. Nie wiem, jeszcze tak z jeden... A czekajcie, bo to też jest jakieś gówno. I to może chwycić właśnie. Tak z niepoznaki. W ogóle jest pełno potwieranych rzeczy. No pozbierać. Nie, tego nie chcę. Okej, to wezmę, to wezmę, to wezmę. To mogę też wziąć, bo tu chyba sklep jest, nie? Jest, to jeszcze sprzedałem to na szybkości. Zapiszemy to zaraz. Możemy to selnąć. No dawaj, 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 dawaj. Czemu ten sklep się tak ładuje? Nie mam pojęcia. Sell. Dobra. Okej, dobra, idźmy to przetransportować. W końcu. Spróbujemy bez stasis packa znowu. I myk, bez stasis packa, <laughs> patrzcie. To jest naprawdę mistrzostwo po prostu świata, bym powiedział, w używaniu magnetycznej rękawicy. I myk! <laughs> Ideolo. Dobra. Bij to tam do środka już. Ja sobie tu zapiszę. Jeszcze będziemy wracać. Taki spoiler. Tego co pamiętam. Ach, więc no. Będziemy jeszcze raz tędy szli, więc no niekoniecznie w tym odcinku sobie skończymy.
Dobra, włączaj to. Zamykaj tą. Tutaj. Dobra, jest w poprzek. Zamykaj tą bramę tutaj. Otwieraj drugą. Ja się napiję. A, bo tu jeszcze dach nie przeszedł. Dobrze. W sensie góra tej. Okej. Pyk. Dobra, tu. Dobra, bo i tak muszę tędy przejść. Będą pewnie wbijać jakieś gnoje. Tam w ogóle jest punkt do zdobycia. Tego nie. To mogę wziąć. Tu jest ten taki punkciok. Ale my już nie mamy na co to wydawać. Chyba że... A nie, w broni mamy wolne pola bez niczego. <laughs> To możemy pozbierać. Możemy jeszcze pozbierać. Tak to. Dobra. I sru, patrzcie. To się <laughs> nazywa mistrzostwo po prostu. A jeszcze tam mamy... Nie wiem, czy to już nie jest ostatnie. I chyba tam będzie rozpierducha i jak wracając chyba jest rozpierducha, ale nie jestem w 100% też nie jestem... Kurwa, po co to? Dobra, niech zostanie już. Tak, ale tego już nie chcę. Już pójdziemy tą stroną. Nie będę się wracał. Nie ma znaczenia do końca. Dobra, to już tu sobie kliknę. Sobie ten. Bum. Dobra, to się niech zamknie. Nie wiem po co aż tu tyle takich dziwnych wrot, no ale niechaj im będzie. Pierw zawsze poczekajmy, aż to się otworzy, nie wbije. Uuu. Powrotem na dwór? Wiecie co? Nie wiem, czy macie też takie wrażenie, ale ja mam. My nie do końca robimy to, co powinniśmy zrobić. I tam już coś widzę w ogóle. No. Zajebiście. Jakiś dziwny stwór. O kurwa. Pum, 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 pum. Dobra, załatwione. O kurwa. Aha, bo to są macki standardowe. O kurwa. Jezus, nie znoszę ich.
Dobra. Pierw rozwalmy macki. Kurwa! A ty się skąd tu wziąłeś, gnoju? No, może pierw porozwalajmy macki. Mi tu będą pewnie przyłazić jakieś zjeby. Dobra. Dobra, druga macka. Nic nie wyskoczy. O, amunicja. Miło. Tu jeszcze więcej amunicji. Amunicja, pięknie. Bardzo mi się podoba to. Tam jeszcze z drugiej strony coś jest. Dobra, jeszcze tego załatwmy od razu. Dobra. Wszystkie macki zostały załatwione. Mam nadzieję, że one się mi teraz tu nie zrespią. A co tu znowu? Wieś, idź w pizdu już! Już wystarczy was. Hajs mogę wziąć. Dobra. Dobra, idziemy. Idziemy z tym. Kurwa, no co jest? Ile was jeszcze tu przyjdzie? Ile was tu jeszcze, kurde, poprzyłazi głąby? Nie, po co mi to? Wezmę, powywalam to. Drop. Drop. Bo ten coś może mieć ciekawego w sumie. Amunicję do mojego rzeczy. Mojej rzeczy. Dobra. Ja mam wrażenie, że my coś tutaj odpierdzielimy takiego głupiego. Nie, do końca nie pamiętam. Pamiętam tylko, że na koniec jest boss fight. Ale to raczej nie z tym, co tutaj było. To jeszcze żyje! A, bo to... Bo to. Dobra. Coś tam... Co ona tam robi?
Thank you, Isaac. I always believed in you.
O nie.
I knew you'd return to me.
Niedobrze.
We are whole again, Isaac. We are whole.
Oj, niedobrze. Oj, niedobrze. Już wiem, co tu się odjebie.
Emergency. Geo-orbital gravity tethers offline. Tectonic load released.
Dobra, wbijamy tutaj. Nie wiem, co to jest.
Evacuate this area immediately.
Aha, to jest taki ewakuujące gówno. A, taka dekompresja, okej. Taka dekontaminacja. O, tego łyk wody. Czekajcie. Myślałem, że to winda.
Isaac, you really didn't think I I was just gonna walk away, did you? I can't do that. The marker's coming with me.
Co jest?
It's a shame. I was starting to like you.
Skąd ona się tu wzięła?
Even if you are insane. What, you don't believe me? Take a look at yourself. Better yet, take a look at the video from Nicole.
Skąd ona się tu wzięła? O jest.
And this time, watch it right to the end.
Co ona się na tym statku schowała? To oni nie przeszukali statku?
Isaac, it's me.
Co tu jest grane?
I wish I could talk to you.
Dobra, spadam stąd.
I'm sorry.
Aha, stand by.
I'm sorry about everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing.
To ona się połączyła z tym, to wraca, a ta się tu nagle pojawiła z dupy.
Who you are comes down to one little thing.
Okej. Co ona se wstrzykuje? O nie, nie, nie.
I didn't want it to end like this.
Ona jest pierdolnięta, nie?
I really wanted to see you again. Just once. I loved you.
I loved you too.
I always loved you.
No name girl. <laughs> Isaac od pewnego momentu jakiś taki nie odzywa się, nie? Ale normalnie się odzywał przecież. Uch, niedobrze. Isaac płacze chyba. Szkoda, że nic nie mówi.
You're insane. Just like Kyne, just like the captain. Nicole has been dead this whole time. Whatever you were seeing was caused by that. You are its pawn. But don't worry. It will be in good hands now. Far away from this damn place. Goodbye, Isaac.
Okej. Dalej nie wiem, jakim cudem ona... Skąd ona się wzięła? Po prostu... Dobra, spadam w końcu. Skąd ona się kurde tu wzięła? Jak cholera... O Jezus. W tym glucie nie lubię łazić. Jak kurde... Jak to się nazywa? Jak kurde tutaj ten... Kurczę, mogę nie kupować tych rzeczy, patrzcie, drugi. Jak ona przecież nie ten... Ten statek był jakby pusty, to... Czemu oni nie przeszukali? Czemu oni nie przeszukali tego statku? Lecieli nim, a ona się... Oho. Coś tutaj się święci, chyba już ten boss fight.
Okej. Mamy tu pełno lutu. Dobrze by było się zapisać. Tego nie chcę. Dobra, na razie pozbieram jakby wszystko. A zaraz wywalę to, co mi nie jest potrzebne. A tylko to. Drop. Nie, ja to wziąłem. No kurwa, no kopnę to w dupę zaraz. Drop. O! To były drzwi? Nie pamiętam tych drzwi. Dobra. <laughs> Udoskonalamy. Patrzcie. To jest tak zwane... Nie no, tu mamy wszystko. To jest tak zwane udoskalanie kompletne. <laughs> To były dobrze wydane punkty. <laughs> Dobra, no wydaje mi się, że mam dosyć dobry asortyment. Mam sporo apteczek. To nie wiem po co. Mogę sobie jeszcze zrobić jakąś jedną albo przerzucić. Ale chyba przerzuciłem wszystkie. Będzie chyba boss fight już, bo to właśnie przy tym statku był boss fight. To gówno... O, to jest... A to jest R, ale to mogę move zrobić. Wezmę jeszcze... Najlepsze są te medium. Jedno medium. Dobra, idę. Idę. Idziemy. Jeszcze save. Szybki save. Idziemy. Na koniec. Ostateczny koniec. Boss ostateczny. Mam nadzieję. Zaraz będzie się okaże, że tu jeszcze kilo rzeczy do zrobienia, ale raczej nie. O! O! Co tu się dzieje? Gdzie mam iść? Okej. Nie pamiętam, żeby tu były takie... Dobra, tak, to jest to. To jest to. Patrzcie, co tu się dzieje. Mam nadzieję, że tą laskę Och, zabiję. Dobrze. Bam! <laughs> Rozsmarowane. Albo będziemy walczyć z tym ogromnym gównem? No bo to będzie z tym ogromnym gównem. Bardzo dużo skrzynek, których nie zbiorę. O, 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 o. O kurwa. O, o, no sporawe. Sporawe gówienko. Uff, czy szykuje się znowu 15-minutowy boss fight? Mam nadzieję, że nie, bo jest 24 minuty odcinka. Dobra, co jest teraz? O! Co, ale ja mam w to cały czas strzelać?
Dobra, rozwalać mam te plumki. Przeładowanie. Dobra. Dawaj. Dobra, załatwiony, przeładowanie. Dobra, no chodź tu. Pierw te kwiatki muszę rozwalić. No, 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 no. Ach, dobrze. O, za jednym. Dobra. O, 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 o. O, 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 o. Co ja mam teraz zrobić? Czemu to... Nie no, chyba se żartuję. A. O kurwa. O nie, no to... Nie no, tak to się nie da. Tak to się wysterować. Kurwa, no nie da się. Zesram się. No, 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 czekaj. Nie no, zaraz mnie zje to, nie? Pewnie. Dobra, jedno rozwalone. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Dam radę, dam radę. Tylko... Kurwa, no nie dam rady. Mogę jednak to zrobić no... Ja nie widzę nawet od... A, zjem je to zaraz. No i koniec. Albo nie koniec? Koniec. Koniec. Ach, no zajebiście. Najlepiej zrobić zajebiste sterowanie do takiego czegoś. O nie, jeszcze się... A jeszcze się... A nie, nie mam rąk. Dobra, nieważne. Mogą skończyć tą scenę, bym chciał to jeszcze raz zrobić, żeby przejść, nie? No, już. Jeszcze coś. Cieszę się. Zjadło mnie. Świetnie. Może frytki do tego, Coca-Cola, potrójny cheeseburger. Nie pierdol, że od początku. Ja. No to wiecie co? Zrobimy sobie to w osobnym odcinku, bo to będzie za długi odcinek. Wiecie co? W boss fight. Dobra, w takim bądź razie, jak to będzie tak za każdym razem, to nie ma sensu w tym odcinku tego kończyć. Dobra, w takim bądź razie wam bardzo dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. No i <laughs> w następnym odcinku sobie zakończymy grę, mam nadzieję, pokonując w miarę szybko tego bossa. Czekajcie, jeszcze tu coś jest. No chodź tu. W miarę szybko może mi się uda pokonać tego bossa, no nie wiem, no kurwa, sterowanie jest <clears throat> ciężkie. Może zrobię... Wiem, co zrobię. Dobra, zrobię pauzę w tamtym momencie i zwiększę czułość mocno, żebym mógł jakoś sensownie do tego dać radę docelować. Dobra, ale to w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję i trzymajcie się. Elo Benz!